Czy zdarzyło Ci się kiedyś, że ktoś podszedł w pracy i powiedział: cześć, maila Ci właśnie wysłałem? Jeśli tak, to współczuję. Jeśli nie, to gratuluję. I kiedy ludzie nam w pracy przeszkadzają, to rośnie frustracja, spada wydajność i też jakość naszej pracy. W tym odcinku zastanowimy się nad tym, z czego to wynika, że inni nam przeszkadzają w pracy i co można z tym zrobić. Zapraszam. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Między Wskazówkami, czyli takiej audycji, w której poszukujemy własnej ścieżki w świecie, który rzuca nam pod nogi tysiące wskazówek, co robić i jak żyć, ale też zastanawiamy się nad tym, jak można nauczyć się odpuszczać, kiedy warto, robić, kiedy trzeba i odpoczywać, jak się chce. A ja jestem Monika Torkowska i jestem autorką i prowadzącą tej audycji. Co z tym można zrobić, że ludzie przeszkadzają nam w pracy? I z czego to w ogóle wynika? I teraz chciałabym powiedzieć, że w słoiku miodu będzie łyżka dziegciu. Pewnie jakoś źle to powiedziałam, ale tak, odrobina gorzkiej prawdy w tym podcaście będzie. I to będzie też prawda do przełknięcia dla mnie, trochę z przeszłości, bo cóż, ja też popełniałam pewne błędy, które sprawiały, że no cóż, ludzie przeszkadzali mi w pracy. Dlaczego w ogóle ktoś przeszkadza ci w pracy? No oczywiście poza tym, że ten ktoś wykonuje jakąś akcję w twoim kierunku i no świadomie ci przeszkadza w pracy, to ważną rzeczą jest to, że ta osoba się nauczyła, że można z tobą tak postępować. A mówiąc wprost, to ty, ja, my <laughs> nauczyliśmy te osoby, że można tak robić. I jeśli inne osoby nie mają wyznaczonych przez nas granic, no to jakby jaki problem? Jeśli za każdym razem, kiedy ktoś do nas podchodzi albo do nas pisze, to my jesteśmy dostępni, dajemy tym osobom uwagę, no to znaczy, że wszystko jest okej. Co nie? I oczywiście to też wynika z kultury organizacji, w której się pracuje, no bo są takie firmy, gdzie to zachowanie jest prawdopodobnie na porządku dziennym. I jeśli przychodzimy do firmy i widzimy, że ludzie sobie nie przeszkadzają, że pracują w skupieniu nad swoimi rzeczami, no to my też będziemy mieli mniejszą tendencję do tego, żeby komuś zawracać gitarę, no prędzej się, nie wiem, umówimy, czy po prostu wrzucimy komuś do kalendarza jakieś spotkanie. Ale jeśli nie ma takich zasad, no to hulaj dusza, jakby, to co za problem, tak? I oczywiście tutaj znów zastrzeżenie, że mówimy o pracy, w której potrzebujemy pracować w skupieniu, bo jeśli twoja praca polega na tym, że ty siedzisz z innymi, opracowujecie jakieś koncepcje i no jakby jest tego typu współpraca, no to No to chyba nikt ci nie przeszkadza, po prostu siedzicie razem nad czymś i, i robicie. Chodzi mi o taką sytuację, w której potrzebujesz po prostu siedzieć przed monitorem, skupić się, pracować koncepcyjnie, samodzielnie, rozwiązywać jakieś problemy. Wyjaśniam, bo zdaję sobie z tego sprawę, że różne osoby mogą mnie słuchać, chociaż też z ankiet wiem, że większość z was to jednak jest właśnie ta grupa, o której teraz mówię, ale tak, żeby była jasność. I to nie jest też oczywiście odcinek dla ciebie, jeśli podstawą twojej pracy jest dostępność, czyli że no właśnie ktoś co chwilę do ciebie uderza, wspierasz kogoś w pracy, masz zespół. Chociaż akurat tu bym się musiała sama w sumie nad sobą zatrzymać, bo nawet jeśli się jest liderem, liderką jakiegoś zespołu, to wcale to nie oznacza stuprocentowej dostępności zawsze i wszędzie i nie oznacza to przyzwolenia na politykę non-stop przeszkadzania sobie w pracy, ale to jest temat na inny odcinek i być może podzielę się kiedyś moim doświadczeniem liderskim w tym zakresie, bo to też jest w sumie ciekawy temat. Ale wracając. Warto zdać sobie sprawę, że mamy coś takiego jak strefy wpływu społecznego, czy tam strefę wpływu naszego, powiedzmy. Czyli są rzeczy, na które my mamy sto procent wpływu i tak jak się oddalamy od tego środka kręgu, to ten wpływ maleje procentowy. To, na co mamy stuprocentowy wpływ, kiedy ktoś podchodzi i ci przeszkadza w pracy, to jest to, jak zareagujesz. To jest też to, czy proaktywnie z kimś na przykład ustalisz, w jaki sposób wy funkcjonujecie w danym, nie wiem, pokoju, open space, gdziekolwiek pracujesz. To jest coś, na co masz wpływ. Jak ta druga strona zareaguje na to, co powiesz i czy druga strona będzie trzymała się jakichś waszych zasad, albo czy będzie chciała spełnić twoją prośbę, no to już jest poza zakresem twojego wpływu, no bo to jest osobna osoba. Wow, ale stwierdzenie Torkowska. Odrębna osoba, no i na jej zachowanie nie masz wpływu, tak? Natomiast założenie, że yy, no ludzie przychodzą, no to tak już jest, po prostu w firmie, no coś chcą, no to już z tym nic nie można zrobić. No to jest takie po prostu oddanie komuś w nie swoje ręce sprawczości, tak naprawdę. Tak jak się mówi o mailu, że mail to jest lista zadań, którą przygotował ktoś dla ciebie, to podobnie jest z nieustalaniem zasad współpracy czy kontaktowania się w zespole albo w firmie. Ktoś za ciebie zadecydował, kiedy ty masz mieć przerwy, a właściwie kiedy ty masz mieć rozproszenia w pracy. No i pytanie, czy ty tak chcesz, czy jednak wolisz przejąć kawałek steru i coś z tym zrobić.
Ja jestem za tym, żeby przesuwać w swoją stronę, żeby jak najwięcej działań ze swojego kręgu wpływu mieć w rękach i po prostu je podejmować. Bo czymś innym są w pracy rozproszenia wewnętrzne, czyli wynikające z tego, co się w nas dzieje, a czymś innym są rozproszenia zewnętrzne. I z tymi rozproszeniami zewnętrznymi trzeba po prostu inaczej sobie radzić, inaczej do nich podchodzić i właśnie trzymać się tego, co jest w twojej strefie wpływu, zamiast się spalać na tym, na co wpływu nie masz. O tym, jak sobie radzić z tymi rozproszeniami wewnętrznymi i zewnętrznymi, oczywiście będzie więcej w Akademii Skupienia, która ruszy w maju, jak dobrze pójdzie. <laughs> O ile złudzenie planowania mnie nie dopadnie, o którym było już w jednym z odcinków, albo cokolwiek innego się nie stanie po drodze. Natomiast jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to pod koniec maja powinna ruszyć Akademia Skupienia, do której będzie można dołączyć. To będzie taki kompleksowy program online, który pozwoli wypracować własny, czyli indywidualny, dopasowany do, do Twoich potrzeb, do tego, co Ciebie rozprasza, system skupienia, który będziesz w stanie z łatwością utrzymać i też go modyfikować wtedy, kiedy u Ciebie w życiu coś się zmieni. Na przykład zmieni się charakter Twojej pracy albo miejsce, z którego pracujesz, bo no cóż, nie myślimy o tym, ale to też ma ogromny wpływ na skupienie, ale o tym więcej w Akademii będzie. Jeśli masz takie możliwości w pracy, że jesteś w stanie pracować z ludźmi asynchronicznie albo półasynchronicznie, i co ja mam na myśli mówiąc asynchronicznie, to mam na myśli to, że jesteś osobą samodzielną w pracy, czyli że dostajesz zadanie i wystarczy, że częściowo się z kimś skontaktujesz, ustalisz, co jest do zrobienia, albo nawet nie potrzeba tego i ty wiesz, co jest do zrobienia i siadasz, robisz. To to jest dla mnie asynchroniczna praca, którą możesz wykonać, nie wiem, o ósmej, o dwunastej, cokolwiek. A synchroniczna praca to jest wtedy, kiedy musisz z kimś usiąść, to musi być już teraz zrobione do dwunastej, bo ktoś musi tam po tobie przejąć i dalej coś robić. Bardzo to była ogólna i okrętna <laughs> definicja, ale chcę wierzyć, że rozumiesz, co mam na myśli. Im bardziej możesz żonglować tym, kiedy to robisz, oczywiście no, z pewnymi granicami, tak? Nie chodzi o to, że, że prostą rzecz robisz tydzień, tak? Tylko że możesz sobie zrobić przerwę, że nie potrzebujesz być w kontakcie z innymi przez cały czas i tam się synchronizować często, jaki jest, jest status, tylko wystarczy co jakiś czas. To dla mnie to już się wpasowuje w ramy pracy asynchronicznej. Ja mam teraz taką pracę, bo pracuję w zespole, gdzie są osoby na poziomie senioralnym w zespole, no praktycznie tylko osoby na tym poziomie. Aha, żeby dodać kontekstu, programuję na co dzień, wytwarzamy oprogramowanie. Więc to jest zupełnie inna sytuacja niż kiedy byłam liderką zespołu i miałam osoby mniej doświadczone w zespole i one potrzebowały mojego wsparcia i to był element mojej roli. To wtedy No, praca nie była asynchroniczna, bo ja musiałam mieć większą dostępność i to, kiedy ja jestem w pracy, kiedy jestem dostępna, miało znaczenie. Teraz ma znaczenie to, żebym była na spotkaniach, no i dowoziła w jakimś, powiedzmy, sensownym czasie po prostu swoją robotę. I kontaktujemy się co jakiś czas, żeby coś wyjaśnić albo sobie pomóc, ale nie musimy być tak po prostu sklejeni ze sobą przez całe dni. Więc jeśli masz taką sytuację w pracy podobną, <laughs> to naprawdę warto to wykorzystać do tego, żeby podnieść sobie poziom skupienia w pracy i robić swoje rzeczy. I to mogło teraz zabrzmieć trywialnie, ale zdaję sobie sprawę z tego, że wielu z nas ma w głowie taką myśl, że my musimy być ciągle dostępni, ciągle patrzeć na maila, ciągle zerkać na komunikator, bo jeśli komuś odpiszemy po godzinie, to stanie się nie wiadomo co. Być może nic się nie stanie. To warto w ogóle sprawdzić. Albo po prostu powiedzieć, <laughs> sorry, nie odpisałam, bo pracowałam w skupieniu nad X. Jeśli już potrzebujemy się komuś tłumaczyć. Szczerze powiem, że ja z dziką satysfakcją, z dziką satysfakcją w porównaniu do mojej wcześniejszej roli, wykorzystuję to, że ja nie muszę po prostu co pięć minut zerkać na komunikator, albo inaczej, że teraz sobie postanowiłam, że robię trochę inne granice, mam też ku temu więcej przestrzeni, że ten komunikator u mnie nie jest na wierzchu, albo jest tak bardzo z boku, że moje oko się na nim nie zatrzymuje. Więc dzięki temu zmniejszam liczbę rozproszeń. I sęk jest w tym, że to ty musisz się trzymać przede wszystkim, najpierw swoich własnych zasad. W ogóle potrzebujesz sobie je ustalić sam, sama ze sobą. Że na przykład nie jestem dostępna cały czas na tym komunikatorze. Że zerkam tam co pół godziny, co godzinę, w niektórych przypadkach pół godziny to naprawdę byłoby długo. A wierzcie mi, że statystyki pokazują, że osoby pracujące umysłowo rozpraszają się co kilka minut. Więc trzydzieści minut bez zerkania w komunikator to może być naprawdę game changer dla skupienia i wydajności w pracy. Ale pierwsza rzecz, którą potrzebujemy zrobić, to my sami ze sobą ustalić pewne zasady. A potem te zasady przedstawić też innym. Czyli powiedzieć, że nie wiem, w tych i w tych godzinach jestem niedostępna. Albo jeśli widzisz mnie przy komputerze ze słuchawkami, to znaczy, że ja pracuję w pełnym skupieniu. W niektórych książkach na temat skupienia i właśnie współpracy zespole, w zespole widziałam takie ciekawe rozwiązania. Nigdy nie stosowałam, ale to bardziej pasuje do tego, jak się pracuje w biurze, że po prostu ma się kartkę na monitorze przyczepioną, kiedy ma się taką sesję skupienia albo z tyłu na bluzie. Myślę, że na monitorze może mieć więcej sensu jakaś taka czerwona kartka albo czerwonymi literami, że sesja skupienia, nie wiem, nie przeszkadzać, coś tam, coś tam, wyślij maila. <laughs> A jak jest zielona, to znaczy, że można, bo robi się jakąś taką pierdołowatą robotę. I uważam, że to jest super.
I to, że w ogóle takie rzeczy nie są standardem w biurach, to jest trochę straszne. I tak oczywiście dotyczy to takiego rodzaju pracy, gdzie znaczną częścią twojej pracy jest praca w samotności, w intensywnym skupieniu nad jakimś problemem i tak dalej. Podkreślam. Bo jeśli jest praca zespołowa, no to wiadomo, że to nie ma sensu. Uważam, że to są naprawdę super rozwiązania, ale zanim wywiesimy taką kartkę, to warto powiedzieć tym osobom, które są najbliżej ciebie, które najczęściej mogą cię zaczepiać, że, że słuchaj, ja teraz chcę popracować nad swoim skupieniem, wdrażam różne techniki. Jedną z nich jest to, że będę sobie testować właśnie taką kartkę. Fajnie by było, gdybyś mi pomógł, pomogła w tym i po prostu jak będziesz widział, widziała taką kartkę, no to może mnie nie zaczepię, nie wiem, zapisz sobie temat gdzieś u siebie na kartce z boku, który do mnie masz, albo po prostu napisz mi maila, bo ja w tym czasie też nie przeglądam maila, nie jestem dostępny, dostępna na komunikatorze. Po prostu, żeby nam się lepiej pracowało. Możesz to dla mnie zrobić. I oczywiście są ludzie dupki, <laughs> którzy ci powiedzą, o Jezu, ale wymyślałeś, co to za głupoty, bla, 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 bla. No ale nie bądźmy tacy tutaj uprzedzeni i nie zakładajmy z góry takiego scenariusza. Większość ludzi to są fajni ludzie, szczególnie jeśli się powie taki szczery komunikat. Może ja tutaj utopijnie patrzę na świat, ale słuchaj, jest takie bardzo fajne zdanie, którym ja się lubię kierować. Jeśli nie pytasz, to odpowiedź zawsze brzmi nie. Jeśli komuś nie wyznaczysz jakiejś granicy, sympatycznie, fajnie, uprzejmie, to nigdy ona nie będzie wyznaczona. To nigdy się nic nie zmieni. Więc naprawdę warto podjąć to ryzyko i zobaczyć, co się stanie. A nuż, zwłaszcza jeśli pracujesz w biurze, to się okaże, że to jest po prostu gigantyczna zmiana. No i oczywiście, jak nie jesteś dostępny, dostępna, no to nie ma cię na tym cholernym komunikatorze. To nie czytasz tego maila. W sensie nie odpowiadasz, chyba że potrzebujesz sesji skupienia do tego, żeby odpowiadać na jakieś trudne maile. No to coś innego. Ale jeśli ty masz wywieszoną kartkę, ktoś do ciebie pisze, nawet z tego samego pokoju, na komunikatorze, a ty odpisujesz, no to co się wtedy dzieje? No łamiesz swoje zasady, jeśli to było twoją zasadą. Nie chcemy tak robić. Jeśli mówimy komuś o jakichś granicach, a sami po prostu te swoje zasady naruszamy, no to u innych to może robić takie wrażenie, mm, no to to nie jest takie ścisłe, to, to ja się tu tam odezwę się, nie? Jakby oj tam, oj tam. Konsekwencja. Inny temat, który często się może przewijać, szczególnie na wyższych, takich właśnie zarządczych stanowiskach, to jest zapierdzielony spotkaniami kalendarz.
I jeśli ciągle ktoś ci coś wrzuca i masz po prostu w tym kalendarzu grubo, ja potrafiłam mieć grubo, <laughs> więc wiem, o czym mówię, to ustaw sobie blokery. Być może tego się nie uda zrobić przez najbliższe dwa tygodnie, jeśli już na te najbliższe dwa tygodnie masz zawalony cały kalendarz, ale to zacznij jakby z wyprzedzeniem, na za dwa tygodnie ustaw. Ustaw blokery w kalendarzu. Blokery mam na myśli wydarzenia, takie, które nie są widoczne dla innych, czyli one są jako private, czyli one są jako prywatne, one się tak też będą wyświetlały ludziom innym. No chyba że masz tak, że prywatne wydarzenia, nie wiem, chyba tak nie można zrobić, że prywatne wydarzenia są też dostępne dla innych. Chodzi o to, żeby, żeby wiesz, mieć blokery, a ktoś nie wie, że ty tam masz wpisaną sesję skupienia. I to może brzmieć troszeczkę dziwnie, że robimy takie fejkowe rzeczy, ale sugeruję zmienić optykę, zmienić sposób patrzenia na to. Ty w ten sposób planujesz sobie pewien czas na pracę, która jest najbardziej wartościowa. Rezerwujesz sobie ten czas z wyprzedzeniem, więc twoja intencja jest no perfekto, jest Picasso. I to jest sposób na to, żeby wyciągać z takiego zawalonego kalendarza czas na najbardziej intensywną pracę w skupieniu. I może się wydawać, że na przykład dwa razy dwie godziny w tygodniu takich sesji skupienia to jest mało. Może się tak wydawać, ja to rozumiem, natomiast spróbuj. Zobaczysz, jak dużo można zrobić podczas sesji, w której mamy naprawdę laserowe skupienie, w której naszym celem jest po prostu dowieść jak najwięcej ze swoich tematów. I znowu, jeśli mnie słuchasz dłużej, to wiesz, że nie o to chodzi, żeby się zajechać. Tylko chodzi o mądre gospodarowanie naszą energią, naszym czasem i naszymi działaniami. Jeśli to ma popchnąć twoje tematy do przodu, no to tak, to potrzebna jest po prostu intensywniejsza praca. Ale to nie znaczy, że my działamy w ten sposób cały czas. My intencjonalnie wybieramy, kiedy tak ma się dziać. I to są na przykład takie intensywne sesje skupienia. I wtedy poziom satysfakcji po tym, jak my taką intensywną sesję skupienia sobie zrobimy, nawet jeśli to będzie dwa razy w tygodniu po godzinie albo po pół godziny. Różna może być twoja sytuacja zawodowa, rodzinna, jakakolwiek. Poziom satysfakcji potrafi być naprawdę ogromny. I ja bardzo rekomenduję zacząć po prostu z tym, co masz. Jeśli nie jesteś w stanie wsadzić sobie blokerów na dwie godziny, to weź pół godziny. Jeśli nie jesteś w stanie na pół godziny, to niech to będą te piętnastominutowe odcinki, kiedy włączasz się w ten tryb i lecisz ze swoją robotą. Działajmy naprawdę z tym, co mamy w ramach strefy wpływu. To, o czym mówiłam na początku. Najbliżej twojej strefy wpływu są twoje własne działania. I warto na tym skupić największą część swojej energii. To, co się fajnie u mnie sprawdziło, kiedy zmieniłam branżę i zaczęłam pracować w I T jako programistka i wtedy jeszcze w biurze, <laughs> to słuchawki. Ludzie mniej mnie zaczepiali wtedy, kiedy ja miałam słuchawki na uszach. Dodam, że wtedy niczego w sumie nie słuchałam, a miałam je kupione po to, to były takie słuchawki, o, w sumie teraz mam je na, na uszach, bo służą mi do podcastów. Słuchawki nauszne, które mi wytłumiały grających w piłkarzyki współpracowników kilka pomieszczeń dalej, bo to się bardzo niosło i bardzo mnie to rozpraszało, przeszkadzało mi i denerwowało mnie, więc kupiłam sobie takie słuchawki. I dzięki tym słuchawkom okazało się, że mniej ludzi mnie zaczepia, a ja siedziałam blisko korytarza, więc łatwo było to zrobić. A pracowaliśmy w takich open space'ach, czyli takich właściwie pomieszczeniach, które są wydzielone za pomocą ściany ze szkła, więc one nie są zamykane, czyli tak jakby w sumie to nie były pokoje. I naprawdę dostęp do osób po prostu był łatwy. Łatwo zaczepić kogoś z korytarza. Ma to też swoje jakieś zalety, ale nie jestem fanką tego rozwiązania. No i okazało się, że kiedy ja miałam te słuchawki na sobie, no to mogę siedzieć i robić swoje. Nie twierdzę, że u ciebie tak to zadziała, ale co szkodzi sprawdzić. Są jeszcze takie korposłuchawki, jak ja to nazywam, które mają jeszcze taki mikrofon z boku, tak jak jakieś osoby, wiecie, na, na, na kolach są. No właśnie, wjechał mi korpożargon, jeszcze się nie, nie oduczyłam. To takie słuchawki trochę symulują to, że się jest na spotkaniu nawet, no bo masz ten mikrofon i, i wiecie, i może coś się dziać. Są to takie rozwiązania trochę naokoło, ale jeśli nie masz ochoty wchodzić w interakcję z innymi ludźmi, a ja to doskonale rozumiem, bo nie zawsze miałam ochotę na interakcję z ludźmi, to to może być takie rozwiązanie, taki trik na to, żeby cię ludzie w biurze mniej zaczepiali. I tak podsumowując, powiem jeszcze o bardzo, bardzo ważnej rzeczy w wyznaczaniu innym granic i tworzeniu sobie takiej własnej strefy nierozpraszalności, o której też zresztą będzie więcej w Akademii Skupienia. Ale jeśli ktoś nam ciągle przeszkadza, może być tak, że ktoś będzie upierdliwy i nie będzie odpowiadał tak, jakbyśmy chcieli na nasze prośby, czyli żeby nie przeszkadzać, że będzie ta osoba przychodziła. Ostatecznym rozwiązaniem jest prawdopodobnie ignorowanie tej osoby, ale to mówię o takich skrajnych, bardzo skrajnych przypadkach. To już nie spotkałam się z taką sytuacją, szczerze mówiąc, że takie uparte wyznaczanie komuś granic i powtarzanie jak zdarta płyta tego, na czym nam zależy, co jest dla nas ważne, że spotkało się ostatecznie z olaniem. Nie spotkałam się w środowisku pracy z taką sytuacją, ale zdaję sobie sprawę, że ty możesz mieć różne sytuacje. To na koniec ci powiem, ach, teraz jestem taka kurna mądra, nie? <laughs> Śmieję się sama, sama z siebie, ale doskonale wiem, że to może być trudne, bo różne są te sytuacje w pracy, po prostu różne są relacje.
I na terapii, którą swoją drogą zakończyłam w zeszłym tygodniu, jak ty słuchasz, to pewnie kilka tygodni temu, że nie ze wszystkimi w pracy my musimy mieć dobrą relację czy jakąś relację. No, zatrzymało mnie to stwierdzenie na terapii, powiem szczerze. Zostawiam tobie do przemyślenia. Ja sobie też wzięłam do przemyślenia. Ale jeszcze inną rzeczą jest zniesienie dyskomfortu, że my nie każdemu się będziemy podobać, że nasz sposób pracy nie każdemu się będzie podobać. I to jest okej. I my naprawdę nie musimy podejmować działań, żeby się zacząć innym podobać. I wcale nie musimy podejmować takich działań albo rezygnować z naszych potrzeb, żeby innym było lepiej. Jakkolwiek to teraz ktoś może powiedzieć, że samolubnie brzmi, serio, mam to w dupie. <laughs> Bo każdy ma swoje zasady. I nie chodzi mi o to, że jesteśmy pępkiem świata w, w robocie, każdy ma robić tak, jak my chcemy i tak dalej. Chodzi mi o to, że jesteśmy jakby razem. I taka intencja, żeby sobie nie przeszkadzać w robocie i żeby móc się skupić na robocie, to nie jest samolubne. To jest proaktywne. To jest efektywne. To jest zbliżające tak naprawdę do wspólnego celu w zespole czy w firmie. Więc twoja intencja, jeśli ty chcesz coś takiego uzyskać, no ciężko się przyczepić do tego. Jeśli ktoś tego nie kuma, to powiem tak, problem nie leży po twojej stronie. Natomiast jeśli po twojej stronie jest dyskomfort z wyznaczaniem takich granic, z tym, że o, komuś będzie, nie wiem, niefajnie, bo mu powiem, żeby mi nie przeszkadzał, żeby te kawy, może zaczepianie na kawę to było rzadziej, bo ja się tu potrzebuję skupić, to polecam Ci bardzo serdecznie odcinek podcastu o zmierzchu Marty Niedźwieckiej o tak zwanych people pleaser. Jak to przetłumaczyć na polski? Taka osoba, która chce sprawiać, żeby innym było dobrze swoim zachowaniem. Więc czegoś nie powie, albo komuś będzie coś tam. Nie chodzi tutaj o bycie chujkiem. Teraz się zastanawiam, czy nie powinniśmy tego wypikać. Ale trudno. Och, niech sobie będzie. To dobrze oddaje po prostu to, co chciałam powiedzieć. Nie chodzi o to, żeby być kimś takim, tylko żeby siebie też dobrze, z szacunkiem i z pewną troską traktować. A jeśli my ciągle pozwalamy innym na przekraczanie naszych granic albo no właśnie w pracy na ciągłe przerywanie nam tej pracy, kiedy my potrzebujemy pracować w skupieniu, to to nie jest okej. I warto dać sobie prawo do tego, żeby uważać, że to nie jest okej. Chcę wierzyć, że nie masz w robocie relacji poddańczych, że musisz każdemu po prostu przed każdym się chylić i nie można, nie wiem, takich zasad ustalić. Jeśli jest u ciebie inaczej, to oczywiście współczuję, to po pierwsze. A po drugie znów odwołam się do tej strefy wpływu.
Zawsze sprawdzajmy najpierw, czy czegoś nie ma jednak po naszej stronie, co my możemy zrobić, na co my mamy wpływ. Nawet jeśli to będzie po prostu porozmawianie. W sumie nawet jest złym słowem. Jeśli to będzie porozmawianie, bo to czasami jest dużo i to jest czasami główna rzecz, którą my możemy zrobić. Zachęcam do tego, no bo jeśli nie podejmiemy żadnej akcji, to nic się nigdy nie zmieni. I to jest fakt. No chyba, że inni coś zmienią, ale to znowu liczenie na to, że ktoś coś zmieni za nas, my na tym zyskamy, to jest takie bardzo daleko od sprawczości. A jednak jestem za tym, żeby w miarę możliwości w swoje ręce brać rzeczy i też o tym w podcaście często mówię. Oczywiście link do odcinka o People Pleaser zostawiam w odcinku, warto sobie przesłuchać. Uch, dobry był ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek też był dobry i wynosisz z niego coś wartościowego dla siebie. Daj mi znać, co myślisz o tym temacie. Na Instagramie jestem jako monika kropka torkowska. Odpisuję też na maile, możesz napisać na kontakt małpa monika torkowska kropka com. Serio odpisuję i serio jestem po drugiej stronie. Ja tam jestem. <laughs> Śmieję się, bo ludzie są zawsze zdziwieni. Więc zachęcam, daj znać, co myślisz. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za Twój czas, a my słyszymy się już za dwa tygodnie.